Nowy parkiet, poszycie dachowe czy też wyremontowane szatnie. Kapitalny remont sali gimnastycznej w zespole Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Porajowie dobiega już końca. Sala jest niemal gotowa do użytku.
Inwestycja w Porajowie, która dotyczy remontu kapitalnego po zdarzeniach, które miały miejsce w poprzednim roku, to bardzo ważne inwestycje. Przede wszystkim największy, jeżeli chodzi o finanse, największa inwestycja to kapitalny remont sali gimnastycznej. Zostało, zostało wymienione całe poszycie dachowe, również konstrukcja pod parkietem, izolacja i sam parkiet. Do tego sala została pomalowana, zostały wymienione drzwi, a więc ogrom, ogrom robót tutaj został wykonany. Oczywiście wiązało to się z licznymi aneksami, żeśmy kilkakrotnie zmieniali zakres robót, bo jest to tak nietypowa praca, która w ciągu jej trwania niestety dostarczała nam nowych wiadomości, to co znajduje się pod, no i to wymagało interwencji, zrobienia tego raz na zawsze, żebyśmy mogli korzystać z tego bardzo, bardzo długo. Finansowo rzeczywiście poważny wydatek, ale to nie tylko hala gimnastyczna, to również pomieszczenia przeznaczone na szatnie, to również wszelkie sanitariaty, ale także dzięki tutaj też staraniom pani dyrektor udało się jakby od podstaw stworzyć dwie nowe sale, między innymi sala zabaw dla sześciolatków. To dzięki operatywności i wykorzystaniu tych materiałów, które tutaj były rozebrane na poszyciu dachowym.
O remoncie mówi także dyrektor zespołu pani Grażyna Jarosz.
Tak, remont, remont dobiega końca. Zaczęliśmy w, już w lipcu, natomiast w grudniu powinniśmy wejść na, na salę. Tak jak powiedział pan burmistrz, sala została od podstaw odbudowana, cały parkiet, zmieniony został dach, także mamy w tej chwili już ciepło na hali, bo to był też taki problem, bolączka szkoły, że na hali było zimno, dzięki temu, że dach jest nowy, jest tutaj bardzo, bardzo cieplutko, cała sala jest pomalowana, wymienione są ściany regipsowe, które były przy oknach, one są wzmocnione specjalnymi płytami, także mamy nadzieję, że, że już piłki w ścianie to, to zamierzchła przeszłość.
Sala gimnastyczna niewątpliwie stanie się wspaniałą wizytówką zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Porajowie i przez długie lata będzie służyła jej uczniom.